Jeśli kochacie kosmos, to koniecznie posłuchajcie tych pięciu faktów o kosmosie, które zwalą was z nóg. 1. Czy wiecie, że w kosmosie panuje absolutna cisza? Bez atmosfery dźwięk nie ma jak się rozchodzić. 1. Słyszeliście kiedyś o dniu dłuższym niż rok? Na Wenus jeden dzień trwa dłużej niż cały jej rok. Szok, co nie? 1. Wyobraźcie sobie, że jedna łyżeczka materii z gwiazdy neutronowej waży około 6 miliardów ton. To dopiero waga. 1. A słyszeliście o planecie zrobionej z diamentów? Nazywa się 55 Cancri E i jest dwa razy większa od Ziemi. Prawdziwy kosmiczny skarb. 1. I na koniec, czy wiecie, że wszyscy jesteśmy zrobieni z gwiezdnego pyłu? Pierwiastki, z których się składamy, powstały w sercach gwiazd miliardy lat temu. Jesteśmy dziećmi gwiazd. Kosmos jest naprawdę odlotowy. Który fakt zrobił na was największe wrażenie? Dajcie znać w komentarzach.